Mariusz Kozienica w swoim świecie jest, Tola przy nim zawsze, gdy noc zbliża się. Mariusz Marzena, Kasper blisko, choć daleko. On w grach komputerowych odnajduje swoje echo. Mazdą 3 po mieście, ale serce w domu gra. Kiedy ekran świeci, Warmios świat wirtualny gna. Koledzy wołają, by do Warszawy jechał, lecz on woli zostać, w pikselach się uciekać. Gry to jego życie, świat fantazji bliski. W rzeczywistości szarej każdy dzień jest mglisty. Kiedy z Tolą siedzi przy komputerze w kącie, czuje, że ma miejsce, gdzie jest szczęścia słońce. Gry to jego życie, świat fantazji bliski. W rzeczywistości szarej każdy dzień jest mglisty. Kiedy z Tolą siedzi przy komputerze w kącie, czuje, że ma miejsce, gdzie jest szczęścia słońce. Mariusz Kozienica w swoim świecie jest, Tola przy nim zawsze, gdy noc zbliża się. Mariusz Marzena, Kasper blisko, choć daleko. On w grach komputerowych odnajduje swoje echo. Kasper pyta, czemu na dwór nie chce iść. Oskar uśmiecha się, mówi, że to jego ścisk. W wirtualnym świecie przygody bez końca. Tam nie czuje presji, tam jest jego słońce. Gry to jego życie, świat fantazji bliski. W rzeczywistości szarej każdy dzień jest mglisty. Kiedy z Tolą siedzi przy komputerze w kącie, czuje, że ma miejsce, gdzie jest szczęścia słońce. Gry to jego życie, świat fantazji bliski. W rzeczywistości szarej każdy dzień jest mglisty. Kiedy z Tolą siedzi przy komputerze w kącie, czuje, że ma miejsce, gdzie jest szczęścia słońce. Mariusz Kozienica w swoim świecie jest, Tola przy nim zawsze, gdy noc zbliża się. Mariusz Marzena, Kasper blisko, choć daleko. On w grach komputerowych odnajduje swoje echo.
Każdy ma swoje miejsce, gdzie czuje, że jest sobą. Dla Warmiosa to gry, z Tolą są jego drogą. W wirtualnym świecie, gdzie marzenia są blisko, odnajduje spokój, choć realia są nisko.
Warmios Kozienica w swoim świecie jest, Tola przy nim zawsze, gdy noc zbliża się. Mariusz Marzena, Kasper blisko, choć daleko. On w grach komputerowych odnajduje swoje echo. Ma dobrze przeżycie, choć ekran jest jego światem. Warmios wciąż szuka swojego miejsca zatem. Z Tolą przy boku, w każdej chwili mroku, razem pokonają realiów szarą pokus.
Master ma swoje miejsce, gdzie czuje, że jest sobą. Dla Warmiosa to gry, z Tolą są jego drogą. W wirtualnym świecie, gdzie marzenia są blisko, odnajduje spokój, choć realia są nisko.